W kolejnym odcinku z Survivalu na tym kanale. Dzisiaj jest ze mną Skyrex.
No, dobry.
No i dzisiaj będziemy sobie grali ze, ze Skyrexem. Poza odcinkiem przeniosłem się na bardzo da dalekie koordy.
O, tam inne góry.
Koordy możecie zobaczyć w prawym górnym rogu. No.
Ale patrz, jaka daleka tam, tak, jeszcze tam dal, dalsze góry są inne.
Mi się nie renderuje. No, a i tutaj sobie wybudowaliśmy taki, taki tymczasowy domek. Nie wiem, może to będzie na stałe, może...
Ja tylko skoczę te klify zobaczyć, zaraz wracam.
Może tymczasowy. No. I przy okazji le leć po jedzenie.
O, krowy! Ile krów!
Le
Makłowicz będzie zadowolony.
leć po jedzenie przy okazji, bo trochę, bo powoli nam się kończy.
No właśnie patrzę, bo tu taka góra ładna jest.
No i mieszkamy na takiej górze. Tutaj też jest winda. I wam też pokażę tą górę od drugiej strony.
O, już mam dziesięć mięsa z tego, z krowy.
To super. Poczekajcie chwilę, widzowie. Dobra. No. To ja obejdę tę górę i wam pokażę od drugiej strony, bo tu...
To tu następny na kebaba idzie.
Na, na,
Ej, ja zbieram tam wołowinę na kebaba.
a,
Kebaba se zrobimy.
bo tutaj po prostu mamy taką górę swoją i mieszkamy. O, tu jest ta druga strona tej góry właśnie. I tu mamy takie coś, żeby nam moby nie wchodziły, bo to...
Ale tu fajny klif jest, zobacz.
No, dobra, poczekaj. Żeby nie wchodziły nam moby, to ja ten kawałek windy zrobiłem, a tutaj już potem schody idą.
Jo.
No, taką, taką swoją górę mamy. Mamy farmę trzciny.
Jezus Maria.
Tu mamy farmę ziemniaków póki co. No, a tu jest nasz domek. I tu jest winda i tu jest taki balkonik. I ten balkonik się w przyszłości powiększy. No dobra, co bym chciał...
No ja już wracam z polowania.
Dobra, co bym chciał dzisiaj zrobić? Tu mamy śnieżki. Chwila, co tu robią śnieżki? Halo.
Czekaj, jeszcze chickena zabiję. Chodź chicken, chicken.
Yy, śnieżki tu powinny być. Bloki śniegu tak samo.
Chicken będzie na chickera. Chodź.
Okej, tu mamy yy, liny.
O, prosiaki! Ej, Enderman tam jest.
Tu mamy żelazo. No dobra, dobra, okej.
Ej, lawapulka!
Okay. Dirta. No, wiem, że ona tam była. Okej, mamy cztery diamenty, udało mi się je wykopać. Skyrex ma chyba jeszcze diamentowy kilo.
I pięć, i pięć wieprzowiny mam, wiesz?
Okej, super. Skyrex ma chyba jeszcze diamentowy kilof nawet.
Ja? Gdzie tam?
No. A.
E, no ale pamiętasz, jak ja zginąłem?
A no tak.
No i go straciłem. Bo ja, straci- ja znalazłem kiedyś świątynię.
No dobra, to ja sobie zrobię łuk. No. To ja zrobię sobie łuk.
Ja wracam i możemy iść spać.
Dobra. Chwila.
O, już mam dwanaście na kebaba.
Zawsze mylę się z tym craftingiem łuku. Tobie też łuk zrobić?
E, no możesz w sumie, tylko że ja nie, pewnie nie będę do, do skrzynki schowam.
Yy. No dobra, ale... A w sumie mam już łuk. Taki zniszczony trochę, ale mam.
Po co ja się wspinam na tę górę? Nie wiem czemu, ale ja się wspinam na górę, skoro nawet mamy willę.
A wiesz, że nie wejdziesz? Nie wejdziesz tu. To jest tak specjalnie zrobione. Tu mamy diamentową zbroję dla konia i znalazłem też siodło. Tu jest siodło, które było w spawnerze, bo się okazało, że spawner jest pod nami. No i niestety Skyrex go przez przypadek rozwalił. Tak.
No, jak ja... <laughs> To się stało tak, że ty mi mówiłeś, że mnie rozwalał, a ja chciałem puścić mysz i już niestety było za późno.
No niestety.
Rip spawner, trzeba zrobić grób dla spawnera.
Dobra, to idziemy w kimę. I ja bym poszedł. Poczekaj, tam byłeś.
Wpiąłem się na Mount Everest.
Czyli gdzie? A tutaj. Dobra, to chodź. Idziemy spać. Dobra.
Ale wiesz co? Czekaj chwilę.
No idź spać.
Ja się prześpię na dachu.
Idź spać.
Nie no, żartuję nawet. Idę spać.
Dobra, jesteśmy. To idziemy w takim razie na wyprawę. Wie, wezmę dirta. Yy, drzwi wezmę.
Ej, czekaj, a gdzie mogę to przepalić?
Co?
Gdzie mogę mięso przepalić?
Tu, w wędzarce. Właśnie, bo my cierpimy na lekki brak żarcia.
O, jeszcze mam... A czemu się nie pali? A, bo to jest piec hutniczy, dobra.
Tu masz wędzarkę.
Ale nie mamy czym palić.
No jest. Jest.
Jeszcze jest pięć surowej wieprzowiny do zwykłego pieca włożę. Dobra, drewnem niestety.
Nie pal deskami. Mamy wungiel. Dwa staki wungla mieliśmy.
O, faktycznie.
Dobra, to jak my się uszykujemy, to widzimy się już na wyprawie.
Pali, bo szkoda.
Okej, widzowie. Będę teraz skakać z tej góry. Czy mi się uda?
Woda mi się zamroziła.
Obstawiajcie.
O, udało się bez problemu.
A myślałem, że lawa ten, yy, skillem.
Dobra, poczekaj. Idziemy w kierunku tym. Bo stamtąd przyszedł, przy, przy, przyszliśmy. Tam, nam, tam nas nie było, tam nas nie było i tu nas nie było. To cho- chodźmy naj, najpierw tutaj.
Ja byłem na tej górze, już podbiłem tę górę. Ten klif, co tu jest.
No, ale dalej żeś nie był. Zetnij trochę...
Tam tylko z daleka widziałem, że tam jest chyba świat płaszczyzny, czy jakoś tak. Znaczy te płaskie tereny.
No, ej, a weź trochę pościnaj drewna, bo my nie mamy. Prawie, że.
Jak to? Przecież ja mam stack, y, stack i pięćdziesiąt jeden przy sobie.
Dobra, ja zetnę trochę świerkowego, bo świerkowa też ładna.
O, proszę.
Poczekaj na mnie. Ty polazłeś pewnie w siną dal, mordo.
Nie no, ja jestem na tej małej górce tutaj.
Gdzie?
Gdzie ty tam biegniesz? Na prawo chodź.
Czekaj, jak tu byłem, to tu.
Mówię, tu po prawej są lepsze tereny tu.
O! Dobra, to lecimy tutaj w takim razie.
Tam, tam już wi- widziałem.
Kurde. Ej, mój miecz się wyczerpuje. siedemdziesiąt pięć użyć.
No to będziesz miał sikierę, trudno.
Dobra, trudno. Bo wolę miecz, bo mieczem szybciej bijesz. Co prawda mniejsze obrażenia, ale... Ale po prostu szybciej bijesz. Dużo, dużo szybciej. Okej, tu mamy kozy.
Tam fajny teren jest. Za, za, ta, za tamtą górą jeszcze jedną. Oj, coś nie pykło.
Nie, mi pykło wszystko. Tu jest lawa. Tia.
A akurat water ten to akurat prosty.
Water to jest taki, no. Dobra.
To z pajęczyną to już jest trudniej trochę.
Dobra, lecimy tu w górę. Jesteś? Jesteś.
No jestem, jestem. I za tą górą powinny być fajne tereny niby.
O, krowa!
Tak mi się wydaje.
Krowa!
Bo ustawiłem sobie render distance na sześćdziesiąt cztery chunki i widziałem tam, że ciekawe tereny.
Ja mam na czterdzieści jeden chyba.
Jak na czterdzieści jeden, jak ty masz trzydzieści dwa maksymalnie.
Nie, a poczekaj. Zależy na jakim la, la, launcherze gram. Nie, no ja mam max...
No na tym to już nie.
Ja mam max, ja mam max czterdzieści osiem. Teraz mam na czterdzieści jeden.
Aha, no dobra, nieważne, chodź.
Ale dobra, nieważne.
I tam, po-, może tam będzie wioska.
Cholipka. Czekaj, ja sobie zmienię na trzydzieści jeden. Bo mi kurde lekko laguje. Bo mi kurde karta graficzna nie, nie wytrzymie i będę, będę miał problem.
Ale przy Minecrafcie?
Nie no, żartuję.
No chodź, chodź dalej.
Gdzie ty? A ty tu!
A nie wiem, po co ja się wspinałem tu.
Po co ty tam idziesz? Ej, w sumie ładny tutaj teren nawet, bo tu takie, w-, takie wgłębienie jest nawet fajnie. Dobra. Letymy.
O, ej, patrz, tu jest taki... Hono tylko tu, patrz. Tu jest taki...
No ja widziałem to, to widziałem.
A, jednak nie, myślę. Dali, bo im, to mięso i im i nadal głodny, a ty?
No ja nie.
Nie wiem czemu.
Takie kółko ja bym zrobił, wiesz, ja bym takie...
Czekaj, czekaj, bo cię muszę dogonić trochę, bo jestem z tyłu trochę.
Równiny. Równiny mam. Ja bym takie kółko zrobił, to teraz trochę w prawo odbijamy.
O, mówiłem, że równiny były, bo widziałem z daleka.
Bij krowy.
Ale widzę, jaka jest różnica terenu, jakby tak, wiesz, inny kolor trawy, fajnie.
No. Aha. Jesteśmy oficjalnie na równinach.
Ej, osioły, osioły.
Coś równinach? Osły. A.
O, ej, patrz, jaki fajny cave tu jest. Może do zlutowania będzie.
Pokaż. A, nie wiem. Teraz na, naszym celem są głównie diamenty.
Ej, czy ja tam widzę... Nie, myślałem, że wioska tam jest.
Nie, nie ma.
Ej, czekaj, bo mi się coś tam buguje i tam wyglądało, jakby domek stał, ale mi się chyba wydawało.
Nie, to, to, to drzewo duże masz.
A, bo tu czarna owca. Czekaj. Powinniśmy iść w sumie w lewo, nie prosto, ale a, bo kółko robimy.
Nie, nie, bo my już tutaj jakbyś, jakby zbliżamy się w kierunku domu.
Ej, widzę wioskę, jest wioska, jest wioska.
Gdzie? Pokaż, czekaj, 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 ja te krowy wezmę.
Po lewej, gdzie ta góra?
Ja te krowy wezmę.
Po lewej, gdzie ta góra jest.
Ale lagi! Ole lagi!
Jaka wioska!
Poczekaj, nie, nie, nie lutuj jeszcze, bo widzowie nie zobaczą, co tam było. Ale lagi!
Dobra.
Po lewo.
Ej, ale sporawa ta wioska jest.
E, faktycznie wioska, no. Ej, poczekaj. Ej, to nie aż tak daleko od, od naszego domu, bo, a, bo aż sto kratek.
Patrzę, tylko zostawię w skrzynce, bo tu patrz, taki do góry jest dom.
Ej, serio fajna wioska.
Ej, tutaj jest nawet szmaragd jeden nawet.
Wow, fajna wioseczka. Jest! Mamy statyw alchemiczny!
Oto golema zabiję przy okazji.
Nie, golema weź nie. Golema weź zostaw. No po co nam cztery żelaza? Czy tam trzy, czy tam ile z niego wyleci.
No dali, golem, umieraj.
Ale ja w tej wiosce, szczerze, ja w tej wiosce chyba się nie osiedlę.
Nie.
Z tego powodu, że jest rów...
Wolimy tam zostać.
O, łucznik. Z tego powodu...
Będziemy tu przychodzić.
Z paru powodów. Po pierwsze, no jest równinna.
O fajnie, mam cztery żelaza.
No, z paru powodów się tu nie przeprowadzę.
Dropnął.
Po pierwsze, mało ekscytujący teren. Po drugie, na równinach. Po trzecie, no taka dosyć mała ta wioska, szczerze.
Mam pochodnie.
A nie, tam są jeszcze domy.
Ale zlutowałeś ten, ten domek do góry, tam nawet szmaragd jeden jest, zobacz, tam do góry.
Dobra, to weź go już. Dobra, jest emerald, jest chlebek, jest pióro, wezmę. Łóżka nie, łóżka nie biorę.
I to są dwa te same domki. O, dwa emeraldy! To mamy trzy emeraldy.
Super. Super.
Chleb.
O, jeszcze ile pyr? czternaście pyr.
Kaldrona nie biorę. Hopla, hopla. No, ja mam cztery jabłka.
Ej, bo ten domek do góry, czekaj, muszę zlutować.
O. Dobra.
Sobie skraftujemy y, kilof emeraldowy.
Biorę siano. Tak, chciałbyś.
No, chciałbym niestety.
Dobra, wracamy. Idziemy w tamtym kierunku. Poczekaj.
O, książka jest! I zdobędziemy pióro i będziemy mogli zrobić książkę z piórem.
Kurde, sekordu.
Albo z enchantem.
Kurde. Dobra. Lecimy tutaj teraz. Bo my powoli musimy wracać. Znaczy, no nie musimy. Ale o, ej! Ej!
Co?
Ej, tam jest góra. A, a ja kojarzę tę górę.
Ej, patrz jaki klif tam jest.
Ej, poczekajcie. Ja tu sobie zaznaczę tą drogę. Deskami.
Ale nie lepiej ditem, bo szkoda desek.
Nie, de deskami, bo dirt zarośnie. Czekaj, ja se tu zaznaczę.
Ditem. Dytem.
Nie, ja zostawiam te dechy. Dobra, to...
O! Ej, nie gadaj, że tu jest portal, patrz. Tu jest portal w jaskini.
Tak, jest portal. No super, fajnie. Poczekaj, nie lutuj.
Ej, portal w jaskini.
Nie lutuj. Curse of Vanishing, ciernie, zapalara, obsydian.
Ciernie. Ciernie, patrz. Klątwa zanikania to nie wiem, czy to będziemy brali.
Dobra.
Ej, patrz, jaki jestem mister mister Beast. Gdzie ty jesteś?
Dobra. Lecimy teraz tutaj.
Ej, patrz, to jest skill of, y, klątwa zanikania. A co, co ona robi?
Znikania.
Znikania.
Klątwa znikania. Że jak stracisz H P całe, jak stracisz całe H P, to zje ci kilof.
A co ona robi? Aha.
Że nie odzyskasz tego kilofu.
No.
Dobra, se wodą wejdź.
To w sumie spoko, bo tak.
Poczekaj, wspinamy się na tę górę.
A nie wiem, brać ten kilof czy nie? Co ty robisz?
Ej, ja poznaję te tereny. Nie, ja tu takiego pałąka.
Ej, brać ten kilof czy nie?
No, weź. Zawsze możemy go...
Ale te buty ciernie jeden, wiesz, do czego się przydadzą? Jak będziemy chcieli iść do Netheru, żeby mnie nie by-, biły te. Yy.
Pigliny.
Gdzie ty jesteś?
Tutaj. Halo! Tu w tym kierunku idziemy.
A, no dobra. Dosyć, że mam Optifine'a.
Tu lecimy.
Ej, czemu ja zrobiłem sto osiemdziesiąt przy tym drewnie?
Mm-hmm. O nie, się ciemno robi. Tego nie chcę.
A tak całkiem przypadkiem to zrobiłem.
Poczekaj. Tak, tu jest ta rzeka. Dobrze idziemy.
Ała!
Dobrze idziemy.
O kurde, ale prawie bym spadł.
Ej, czemu tam jest taka dziura do Void? A, bo mi się nie, chunk nie wczytał, dobra. Zaznaczasz, że góra po, podbita?
Nie, ja zaznaczam drogę do tej wioski.
No, myślałem, że zostawisz, ale dobra, nieważne.
Dobra, lecimy w górę.
No.
Poczekaj, nie. Ja nie chcę marnować czasu.
Wolę się wspinać na te śnieżne, bo te z dirta to są takie, że są co dwie kratki.
No. Te śnieżne są lepsze.
My już tu jesteśmy normalnie ten. Y, każde góry, jak się nazywają ci, ci, ci? E, e, creeper. Piu! Ej, co? Co jest? Nie! Piu! Oj, sorry, jeśli cię walłem, ale chyba nie. Ej, bo sikierka mam w połowie zużytą i łopatę też. Znaczy łopatę mam drugą, ale sikierka mi się w połowie zużyła. Ej, masz te pięć żelaza, które ci dałem?
Chwila, bo ja... Nie. Bo ja te kordy pamiętam. W miarę.
Mam jeszcze pięć mięsa i jeszcze y, dwie wieprzowiny i pięć wołowiny. Jeszcze w domu mamy...
Chwila, nie, w tym kierunku. Dobra, teraz już chyba tutaj prosto. Tutaj prosto.
Nie. To jest ta góra? Tak, to jest chyba ta... Nie.
Ej, bo teraz problem. <laughs> W razie co wiemy, jak dotrzeć do wioski.
Ała.
Kurde. Pół serca.
O. Przecież water skill to jest prosta zabawa.
Nie no wiem, ale po prostu jakoś mi nie wyszedł.
E, chyba, chyba dobrze. Ej, nie gadaj, że my w drugą stronę poszliśmy.
Jakoś mi nie wyszedł teraz. Ej, no nie, nie mów, błagam. Nie, jak, jak w drugą stronę, to ja, to ja wychodzę z tej gry.
E, no w drugą chyba. Ej, bo tam jest nawet... A nie, dobrze poszliśmy, dobrze chyba.
Poka, poczekaj, ja...
Ej, hono, bo tam widzę ten biom. E, no, akacjowy.
Nie, poczekaj.
Ty. My jesteśmy z tyłu tej góry, wiesz?
Ja tu za...
My jesteśmy z tyłu. Gdzie ty jesteś?
No idź za, za drewnem, to mnie znajdziesz.
O, tam... O Jezu, ja tam szedłem, a tam się okazało, że to nie jesteś ty, tylko to jest koza.
Ej. Problem, bo tu są równiny. O ja cię.
A ja nie widzę drewna nawet.
No, jak to nie widzisz drewna?
W którym ty kierunku poszedłeś?
No tam, gdzie drewno, to tam ja.
Okej. Ale bardziej na ten teren tam, gdzie był biom.
No widzę cię, mordo, ja tu jestem.
A, dobra. Tam jest ten biom, co wtedy z niego wyszliśmy.
Ej, bo mi się żarcie kończy. Ej, zostaw mi wodę, jakbyś mógł.
Przepraszam, że wziąłem. Ale po prostu straciłem trochę orientację w terenie.
Pomocy.
Poczekaj.
Ratunku.
Nie, no poczekaj, tysiąc dwieście w tym kierunku! Aha, my w złym kierunku poszliśmy teraz. Zamiast odbić w prawo, to my poszliśmy w lewo. Super. Ale się rozlała ta woda.
O Jezu, ale bym zginął prawie.
Tam jest Edek.
Edek, to znaczy Enderman.
No Edek.
Enderman.
Teraz już chyba wiem, gdzie jesteśmy. Chyba.
Ała, nos się złamałem, bo mi słup drewna przed moim nosem podstawiłeś.
Ej, my zatoczyliśmy kółko. Patrz. Patrz, co tam jest.
Ej, tam jest kolejna wioska. Czy to jest ta sama?
To jest ta sama.
Yy, no to ja już nie wiem, gdzie jesteśmy.
Nie, poczekaj, bo tam jest drewno. Tu jest drewno.
Hmm, zmęczony.
Ej, my zatoczyliśmy kółko, nie?
Widzowie, zostawcie suba, jeśli jesteście zmęczeni.
Ja się. No.
Bo my to nagrywamy trochę wieczorem. O która?
No, dziewiętnasta, dziewiętnasta dwadzieścia dwa jest.
Która jest godzina? No to całkiem późno.
Ja się kręcę.
No.
Ej!
Ej, a spuść wodę, please.
Dobra, wiem, gdzie jesteśmy. Wiem, gdzie jesteśmy. Wiem, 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 wiem.
Spuść wodę. A, bo ty jesteś na dole, dobra.
Teraz już wiem, gdzie. Teraz już wiem, gdzie jesteśmy.
Ej, bo ja jakby nie wiem, gdzie biec.
No tutaj, do tego.
O, już. A ty jesteś, idziesz tym... Czekaj.
Poczekaj, tam jest ta luka. Okej, wespnę się na tę górę i zobaczę.
Mm. O, o.
No, teraz ja ju-, mi, mi się wydaje, że ja już znam te okolice. Ale tak mi się tylko wydaje.
Ej, to ty tam się budujesz tą wodą?
No ja. A kto niby inny?
Dobra.
Herobrine czy co?
Ja chyba się będę musiał podbudować normalnie. No nie, nie mam budulca.
Kurde! No ja biorę... A, a co, wody nie masz czy co?
Nie, no mam wodę, tylko że się buduję, bo już będę na szczycie. Tylko prościutkie deski tu.
Aha. No ja tu już jestem teraz.
No teraz mi się wydaje, że ja wiem, gdzie jestem.
No właśnie wchodzę. Czekaj, poczekaj tam chwilę na górze, ja już wchodzę.
Ej, nie, problem, poczekaj, czekaj, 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 czekaj.
Nie no, to będzie odcinek, próbujemy znaleźć naszego domu raczej. Czekaj, no ja nie wiem.
Nie, bo jakby my tu szliśmy. Bo ja kojarzę tę dziurę tutaj, patrz. Chodź tutaj. Ja kojarzę tę dziurę, patrz.
A no faktycznie. Szliśmy, czekaj, szliśmy, tylko że...
Kurde!
Yy, myślałem, że zginęłaś.
Nie, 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 nie.
A faktycznie.
Ja kojarzę tę dziurę tutaj. Szkoda, że nie zostawialiśmy za, za sobą desek. Bo czegoś innego.
A no widzisz, to...
Poczekaj. Tutaj. Przepraszam widzowie, jeżeli to jest nudne, ale no... Chwila. Ja zobaczę. Tamten... Ja, ja zobaczę na...
Ej, a masz jeszcze jakieś...
Ej, poczekajcie widzowie. Zobaczę na odcinku, jakie to były kordy. A my widzimy się już, jak poznam te kordy. Okej. Już znam te kordy. No dobra, widzowie.
Rozbieramy tę wioskę.
<laughs> Już jesteśmy.
Dokonujemy rozbioru tej wioski.
Postawiłem. No, ale tutaj postaw- stawiam takie krzyże po prostu.
Ale nie ma tego, co jest.
Czego nie ma? A, bo ja wziąłem.
No tego...
Bo ja wziąłem.
Wiesz, o co mi chodzi.
Stołu alchemicznego nie ma, bo ja już wziąłem go.
O! Przy... Snop siana. Ej, wiesz co? Siano jest cenne, bo za dwadzieścia się dodaje, dostaje od farmera ten.
No.
Ciekawą, ciekawą ofertę. Że emeralda.
No, tu w tych domach to nic nie ma, to ja wiem. Ale dobra.
Nie! Punkt, punktu odradzania ustawiłem w tej wiosce przez przypadek.
To już teraz nie zgiń, bo i po drodze, jak zobaczycie na czacie, to... No. Dobra, ja stawiam dalej krzyże. Nie pytajcie, czemu krzyże.
A my dokąd teraz idziemy?
Lecimy po prostu dalej w tym kierunku. O, owca.
Może druga wioska będzie?
Możliwe, kto to wie. Żeby was też nie zanudzić trochę. Okej, tu są dynie. A, z dwoma. Okej, Skyrex ma za dwóch. Okej. Ubiję jeszcze trochę zwierzątek. Więc wiecie. No niestety Skyrex umarł po drodze. Dobra. Wykopujemy go z grobu.
E, daj mi.